Z jednej strony bardzo prosty tekst Pana Jezusa, kazanie po wygłoszeniu błogosławieństw. Z drugiej strony kilka zdań wywołuje komplikacje w interpretacjach. Ale te komplikacje zazwyczaj bywają dlatego, że ktoś nie rozumie albo zapomina o kontekście kulturowym, który panował dwa tysiące lat temu na Bliskim Wschodzie. Z tego powodu, że jest wiele zdań złożonych w tej Ewangelii, ja pozwolę sobie wyciągnąć tylko jedno zdanie i z niego zbudować dzisiejszą homilię. Nie jestem w stanie się nad każdym wątkiem rozdrapywać. No po prostu byśmy musieli tutaj bardzo wiele czasu spędzić. Więc siostry i bracia, ukochani przez Pana Jezusa, zdanie, które mnie najbardziej interesuje dzisiaj, to jest wypowiedź z pierwszego akapitu, a były trzy w dzisiejszej Ewangelii. Jeśli ciebie kto uderzy w prawy policzek, dopowie Mateusz. Łukasz to słowo prawy jakby pomija, ale on ma to na uwadze, bo to jest to samo kazanie Pana Jezusa. Jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Siostry i bracia, po pierwsze, Pan Jezus nie uczy nas w tej swojej homilii tego, że mamy być jakimiś naiwnymi wyznawcami naszego Zbawiciela. To nie jest tak i proszę takich wniosków w ogóle nie wyciągać, jeżeli spotykacie w swoim życiu jakiegoś ateusza. Ja nie mówię ateistę, bo ateiści prawdziwi naprawdę są kulturalni, chyba że jakiś antyklerykał nazywa się ateistą, a tak naprawdę ma problem z własnym sumieniem. Jak spotykacie kogoś, kto się przemądrza i wymądrza i próbuje was jako chrześcijan ustawiać, to czasami to zdanie wyrywa z kontekstu także kulturowego i próbuje tobie wmówić, że jak jesteś wyznawcą Pana Jezusa, to masz być taką chodzącą ślamazarą i w zasadzie przepraszać każdego za to, że żyjesz. A jak ciebie ktoś pluje, to mów, że pada deszcz. No są tacy ludzie, którzy próbują katolikom wmówić, że to jest postawa ewangeliczna. Jeszcze raz powiem, zazwyczaj tego typu sugestie wynikają z jakiegoś infantylnego nieuctwa. Ktoś się nasłuchał jakichś bredni interpretacyjnych, albo po prostu ktoś jest tak zacietrzewiony na katolicyzm, że imputuje wyznawcom Pana Jezusa, że mają być jakimiś głupkami do kwadratu. No nie. Pierwsza rzecz, proszę to zapamiętać raz na zawsze. Jak ktoś mnie pluje, to ja nie mówię, że pada deszcz.
Mam prawo do obrony. Zresztą, jak czytamy katechizm Kościoła katolickiego, to tam możemy spotkać sporo punktów o tym, że katolicy to nie są pacyfiści. Kościół katolicki mówi od zarania dziejów, że istnieje coś takiego jak wojna obronna. Jak ktoś ciebie atakuje, to nie masz udawać tchórza, bo wiadomo, że jeżeli spotykasz się z atakiem, to wydziela się adrenalina. I jeżeli ja źle adrenaliną dysponuję, to wpadam w jedną z dwóch skrajności. Jakie są skrajności? Kiedy człowiek sobie z adrenaliną nie radzi. My mężczyźni to, to samo mamy z, testoster- z testosteronem, bo mamy go więcej niż kobiety. Jeżeli go źle nosimy i tę adrenalinę przeżywamy niewłaściwie, to albo wpadamy w agresję, spotykając agresję, albo uciekamy, czyli stajemy się tchórzami. I to nie jest postawa mądra, zdrowa, no bo trzeba się bronić. A jak ktoś atakuje twoich najbliższych, to co, też masz być tchórzem albo też popadać w agresję? Agresja nie może rodzić agresji, tylko trzeba się bronić, czasami siłowo. I o tym też mówi dzisiejsza Ewangelia. Natomiast proszę zobaczyć, że jak Pan Jezus wchodzi do świątyni jerozolimskiej, to nie jest ugrzecznionym chłopcem. To nie jest ktoś, kto wyprasza przekupniów. Przepraszam bardzo, czy się przesuniecie ze stolikiem? A może byście w ogóle wyszli ze świątyni? Bardzo. Nie, on bierze bicz, bat i mówi wynocha. To nie jest miejsce, gdzie macie handlować swoimi przedmiotami, które są wymiarem handlowym. To jest miejsce, które przynależy się kultowi Bożemu. Więc Pan Jezus nie jest pacyfistą. Pan Jezus jest facetem z krwi i kości, który broni rzeczy najistotniejsze. Proszę zobaczyć jeszcze jedną rzecz. To się dzieje tuż przed męką Pana Jezusa. Jak go policzkują, właśnie uderzają go. To, co Pan Jezus nadstawia drugi polik i mówi, uderz mnie jeszcze bardziej, to byłby teatr. Nie, Pan Jezus zadaje pytanie, dlaczego to robisz? W czym ja zawiniłem, że teraz stosujesz wobec mnie siłę? Dlaczego mnie uderzyłeś? On zadaje pytanie. On nie jest tchórzem, ale też nie jest agresorem. Natomiast za chwilę dojdziemy do ważnego punktu, w którym zobaczymy, że Pan Jezus tak naprawdę tę zasadę zastosował przed wzięciem krzyża i pójściem na Golgotę. Więc jeszcze raz. Zresztą nawet dzisiaj zerknąłem w internetach, jest sporo wyjaśnień i to bardzo rzetelnych tego fragmentu biblijnego. Nawet się bardzo z tego cieszę, bo kto chce, to poszuka mądre odpowiedzi, także egzegetyczne, jak należy to interpretować. Więc jeszcze raz powtarzam, tylko nieuki, jakieś infantylne, niedojrzałe umysły potrafią z tego zdania wypowiadać brednie. W starożytności, na Bliskim Wschodzie, także w Cesarstwie Rzymskim, była znana, były znane gesty, w których ludzie okazywali sobie pogardę. Ale kto tak robił? Ktoś, kto miał większą władzę nad drugim człowiekiem. Na przykład miałem niewolnika i chciałem go upokorzyć przed innymi. To wtedy uderzałem go w prawy polik. Dlaczego prawy? Lewa ręka jest nieczysta. Także w tradycji żydowskiej. Lewa dłoń w zasadzie nie służy do rzeczy istotnych. To prawą dłonią się wykonuje większość spraw. Więc jeżeli ktoś uderzał w prawy polik, to musiał prawą dłonią to uczynić, nie lewą, bo by okazał swoją nieczystość moralną. A żeby uderzyć w prawy polik, to trzeba to zrobić w ten sposób. I to był symbol lekceważenia człowieka. Tak robili panowie, którzy mieli niewolników. Na przykład jak chciał upokorzyć swojego niewolnika, to robił taki gest. Ha, ty jesteś dla mnie śmieciem, ty jesteś dla mnie nikim. Ludzie w Cesarstwie Rzymskim, którzy mieli obywatelstwo rzymskie, czasami taką pogardę okazywali na przykład Żydom. Uderzał lekko w prawy polik. Ha, ja jestem obywatelem rzymskim, ja więcej znaczę. Kim ty dla mnie jesteś? I dlatego między innymi Pan Jezus mówi, jak ktoś ciebie uderzy w prawy polik, to znaczy co? Nie stosuje w tym momencie agresji, bo jakby chciał stosować siłę, to by uderzył z całą mocą w lewy polik albo uderzył w ciało w inny sposób. Nie, chcę okazać tobie pogardę. Czyli Pan Jezus mówi, jak ktoś ciebie traktuje jak śmiecia, jak ktoś ciebie traktuje, jakbyś nic nie znaczył, jak ktoś się przed tobą wywyższa, to ty nie masz stać jak, przepraszam, ciapa. Ty nie masz przepraszać za to, że żyjesz. Jeżeli ktoś toksycznie nawet wydaje z siebie takie dźwięki werbalne i niewerbalne, że nic nie znaczysz i się chce nad tobą pastwić, to nie wolno ci na to pozwolić. I to mówi Pan Jezus. Co nie ma takich ludzi, którzy próbują tobie okazywać pogardę, wywyższają się swoją pychą, próżnością, jacy oni są ważni, a ty dla nich nic nie znaczysz. Jeszcze raz wspomnę tych ateuszy, tych infantylnych antyklerykałów. Ile razy próbują pokazać pogardę. Ile razy, no, Jak ja spotykam kogoś w cztery oczy, to sobie na to nie pozwolę, ale ile razy na przykład w internecie ktoś potrafi przeciwko mnie napisać, choćby proszę pana, już okazuje pogardę. On wie, że ma mnie to zaboleć. Jakbym rozmawiał z takim w cztery oczy, to bym skończył rozmowę, bo ja sobie na to nie pozwalam, nie życzę. Ale w internecie każdy mądry, prawda? Nie złapiesz go za rękę, ale już ci okazuje brak szacunku, nawet nie tyle nieżyczliwość. On ciebie nie znosi, cię uderzy w prawy polik. Co to znaczy nadstawić drugi polik, czyli lewy? To znaczy podnieść tę pogardę na inny poziom. To znaczy, taki mądry jesteś, że mnie lekceważysz? No dobra, to spróbuj mnie teraz normalnie uderzyć. Jak agresor. I w opinii ludzi ktoś, kto uderzy w lewy polik otwartą dłonią, już nie jest tym, który jest panem nad niewolnikiem albo obywatelem rzymskim nad Żydem, tylko to jest ktoś, kto stosuje siłę w sposób prymitywny. To jest ktoś, kogo należy potępić. I dlatego Pan Jezus naprowadza tę dyskusję do tego poziomu. Proszę zobaczyć, co zrobił właśnie przed wzięciem krzyża. Dlaczego mnie uderzyłeś? Ja nie mam władzy nad tobą. To jest niesprawiedliwa i nierówna walka. Ty masz więcej kompetencji nade mną. Ja wezmę krzyż, bo ja się go nie wyprę, bo nie wyprę się prawdy. I teraz dochodzę do drugiego ważnego punktu. W tym zdaniu Pan Jezus chce powiedzieć, nie wolno ci nigdy, za żadną cenę wyprzeć się dobra i prawdy. Nie wolno. Nawet jak ludzie w niesprawiedliwej walce z tobą będą mieli więcej narzędzi, żeby ciebie upokorzyć, niech to zrobią. Tak naprawdę to o nich źle będzie świadczyło, prawda? Tak naprawdę jak ktoś tobą pogardza, w zasadzie czemu mam się tym przejmować? To jest jego problem. To on, przepraszam, jest głupi, nie ja. Jak ktoś mnie traktuje jak śmiecia, to on ma problem z własną głową i sumieniem, nie ja. Jak ktoś mnie obgaduje, oczernia, plotkuje o mnie, to jest mój problem ostatecznie, to jest jego kłopot. Mam nadzieję, że on się nawróci, póki żyje na ziemi, bo może skończyć się to dla niego niebezpiecznie, czyli potępieniem. Ale jak ktoś ma władzę nad człowiekiem, To jest w stanie jeszcze bardziej upokarzać. Nad Panem Jezusem i arcykapłani, i Piłat mieli władzę, a Pan Jezus się wyparł prawdy? Nie. Nadstawił drugi polik, to znaczy, możecie mnie nawet zabić, ale ja się nie wyprę dobra, miłości i tego, że chcę zbawić ludzi. Macie nade mną władzę, ale ja się nie wyprę samego siebie. I o tym między innymi Pan Jezus mówi w tym zdaniu. Nadstaw drugi polik. Mogą ciebie upokorzyć dalej. Są tacy śmiali, ale gdyby mieli te same narzędzia jak ty, to by byli tchórzami do kwadratu. Zazwyczaj tchórze, którzy mają więcej narzędzi, zachowują się w sposób brutalny i prymitywny. I teraz jeszcze podam taki przykład ze sfery medycyny. W ostatnich latach w ogóle się nasłuchałem dużo historii od różnych lekarzy, którzy mając własne zdanie, przez system byli, a nadal, a nawet nadal są deptani. Naprawdę. Ale już nie wnikając w to, co się stało w ostatnich latach, na koniec powiem historię sprzed kilku dekad. To były czasy P R L u. Młody student medycyny, który miał marzenia, żeby zostać ginekologiem. Jak mówili nawet inni jego profesorowie, lekarze, ty się nadajesz do tego, ty masz do tego smykałkę. Ale w pewnym momencie pojawił się warunek. Będziesz dobrym ginekologiem, my ciebie przepuścimy na specjalizacji, ale musisz popierać aborcję. Uderzyli go w polik. Popierać aborcję? Ja mam popierać aborcję? To jest szantaż. To jest perfidne, nierówne traktowanie mnie jako studenta medycyny. To jest w ogóle... Ale tak ten świat działa. I on nadstawił drugi polik. Nie. Ja nie powiem, że jestem za aborcją, bo to jest mordowanie niewinnego człowieczka. Możecie mnie upokorzyć po raz drugi, ale ja się nie wyprę dobra, miłości i prawdy. I tego, że człowiek jest człowiekiem od poczęcia. Kropka. I oberwał przez drugi polik. I to jest to ewangeliczne nastawienie drugiego polika. On nie wyparł się Jezusa, nie wyparł się prawdy. Został lekarzem w innej dziedzinie, ale nie sprzeniewierzył własnego sumienia. Hmm?
Nawet jak postawią mnie do ściany, a będą mieli karabiny, no mogą mnie zabić. Nie tylko nadstawię swój polik, ale całe ciało. Ale nie odbiorą mi serca i sumienia. I o tym mówi Jezus. Ja powiem tak, a, a dzisiaj ludzie naprawdę sprzedają swoje dusze za nowoczesne trzydzieści srebrników. Ludzie potrafią wyprzeć się prawdy Boga tylko dlatego, że koleżanka w pracy się z, nich, z niego śmieje. Porażka. Porażka. Jakie kręgosłupy moralne Polacy mają, że się wypierają za cenę trzydziestu podłych srebrników swojego Zbawiciela, prawdy, mądrości i ulegają głupcom i tańczą tak, jak ci głupcy grają. Bo jak już raz oddasz się w ręce głupców, to oni będą mieli nad tobą siłę i panowanie. Więc Jezus mówi, nie rób tego. Po prostu nie rób. Szanuj siebie, a będziesz szanował siebie, jak będziesz szanował prawdę, a prawdą jest Bóg. Amen.